Beme, witam, witam widzowie, fajnie tego typu. Tak, to jest zimno, ale ja muszę pozałatwiać sprawy, bo wiadomo, jutro do pracy. Dzisiaj jeszcze mam wolne, tak jak w grafiku mam, widzowie fajni, a jutro łobabem do roboty na noc. I tak dzień w dzień, widzowie fajni. Fakt faktem, że na grudzień mam spieprzony grafik, no ale co? Co mówić? Nic się nie zrobi. Taki grafik mam, bang, tego typu. No dobra, poruszymy temacik w sprawie azbesta. Azbest do ciebie skierowane jest tego typu. Pochwaliłeś się, ala, że będziesz miał logo swoje, ala, na puszce, że wkrótce w sprzedażach, ala, tego typu. Tylko jakoś nie widziałem twojego filmiku, jak ty otwierasz tą puszkę. Tylko pustą puszkę otwartą pokazujesz. Non stop. Kogo kurwa chcesz wkręcać? Sam siebie? A nie mnie, ani ludzi. Azbest. Od tego zacząć. Co ty pierdolisz? Jak potłuczone. Taka jest prawda. O Azbest, to ty chcesz kurwa tutaj naprawdę pokazać, że jesteś królem. Azbest, to może pod, zapodaj temat na freestyle, to ci udowodnię, że nie z kartki czytam, ani nie uczę się na pamięć. A? Daj mi yy, temat na freestyle. Teraz. No, no właśnie, widzisz. Czekam i czekam na ciebie. Ale kurde, wieje, podwiewa. No, dawaj, dawaj, Azbest. Napisz mi es em es a, temat narzuć, ja ci zafreestyluję i ci udowodnię, że nie czyta ani z kartki, ani z pamięci się nie uczę. No, śmiało, śmiało. To ci udowodnię, że freestyle polega na tym, żeby z pamięci sobie kodować, łączyć wszystko i zafreestylować.
No. A, słuchaj. Kiedy oddasz złodzieju yy, za donaty? Pieniądze za donaty? No ja ci on nie odpuszczę. Jakoś, jakoś kryjesz się przy tym. Pokazujesz puszkę, która jest otwarta. Od tego zacząć. Chłopie, kogo ty chcesz debila zrobić? Chyba debili masz swoich F F T, ale nie mnie, ani ludzie, którzy są za mną. Ty nie rozumiesz, że ty się, kurde, ośmieszasz? Ty normalnie się ośmieszasz. Ty nie umiesz yy, pokazać swoją twarz na wizji. Tylko ala pokazujesz yy, tą puszkę z niby twoim logo. Od tego zacząć. Ja też mogę jakaś załatwić sobie i, i też powiedzieć, wciskać wszystkim dookoła kit. A masz umowę z jakąś firmą? Od tego zacząć? Która firma by to, to przejęła? Od tego zacząć. Masz umowę? Jak nie masz umowy, to co tak pierdolisz? Człowieku. Zaraz ty nagrasz filmik. O, bo jeszcze firma się nie odezwała za kilka dni. Kurwa, bo znam twoje pierdolenie oszepenie. Będzie się wykręcał. Powiesz, że jesteś oszustem i tyle ludziom. A nie ludziom w głowie pierdolisz, bo jesteś królem. Ale swojej dupy jesteś królem. Taka jest prawda. A po drugie, wyjaśń jedną sprawę. Co cię tak kusiło, żeby dałaś fanty za kamieniem? Mnie to zastanawia. Mnie to nie ośmieszyłeś w ogóle. Tylko sam siebie ośmieszyłeś. Już totalnie się ośmieszyłeś. Od tego zacznę. Zobacz. Ludzie z ciebie się śmieją, zaczynają o tobie komentować. Z ciebie się śmieją z F F T na grupie, że ty, Janusz Kupiec i Kwinto. Że daliście się Tigo, Tigorowi Bonzo zdisować.
No pomyśl sobie. A ty wchodzisz w to, w to gówno, ja bym się wstydził. Bo dokładnie widziałem, co na grupie tajnej A F T pisali, z siebie się śmiali. To, że daliście się rozpieprzyć tym disem takiego bonzo. I inne rzeczy. No, Azbest, no o co chodzi ci? Bo ja tego cię nie rozumiem. Ty, ty szukasz fejmu, a tylko fejmu nie robisz sobie. Tylko mi robisz. Ty wchodzisz w dół, w dół i w dół. Aż niedługo zrobisz dziurę w ziemi. Bo takim sposobem właśnie robisz, że lecisz w dół, w dół, w dół, w dół. Może podkopy rób pod ziemią. To by ci wyszło to na lepsze. Ej, po, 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 poczekajcie. Dzięki, dzięki. No, każdy by pocisnął Azbesta za te kłamstwa, za te pieprzenie, oszepenie. Każdy by wcisnął. Jaki on jest fujarą życia. Witam, witam. W ogóle witam wszystkich. Od tego zacznę. Kto ogląda, to mnie ogląda. Pozdrawiam was w ogóle. Ci, co mnie oglądają. Żebyście później nie gadali, że was olałem. Ty po prostu łapiesz się, a nie wiesz, jak tu rozpracować. Zobacz, jak ja cię rozpracowałem. Kwinto, Janusza Kupca, ciebie rozpracowałem. Chłopie, co ty, ty chcesz pokazać mi? No tak, zapomniałem się. Szukasz fejmu. Tylko ten fejm to ci o kan dupę leci. Żadnego fejmu tu nie masz. I nie będziesz miał, bo z każdej strony jesteś ciśnieny. Już ludzie cisną ci. Nie wiem, czy zwrócić uwagę, ale ludzie już cisną. Jadą. Się śmieją. Azbest. Witam, witam, Mariusz. Witam Łukasza. Już każdy ci ciśnie.
I mnie to zastanawia, dlaczego ty, ty się cholernie boisz przyjechać tutaj. Do domu, wyjaśnić. No ta, bo król musi dostać zaproszenie. Jakie zaproszenie? O kan dupę ci tego. Nie. Najlep- najlepsze zaproszenie dla niego to jest w mordę, żeby dostał. To jest najlepsze zaproszenie. To jest najlepsze wyjście. Bo nareszcie Azbest popisuje się, ludzie już cię nie szanują, od tego zacząć. Tylko ta grupa F F T, która cię szanuje, ale z siebie się śmiali na grupie tajnej. Azbest, no, dla mnie to jesteś człowiek, który sam nie wie, co chce od życia. No tak, no on się boi dostać w pierdol. Tylko jakby trafił na kogoś innego, nie na mnie, tylko na kogoś innego, to już by dostał wpierdol na dzień dobry. Ale ja jestem człowiek miły, spokojny, ale mogę inaczej zagrać, inaczej jego rozwalić. I właśnie tym sposobem jego właśnie rozpieprzyłem takim sposobem. Ja wiem, widzowie fajnie, że byście chcieli już tego, ale on się boi, żeby przyjechać do mnie. Miał w, nie, miał yy, w niedzielę wieczorem przyjechać, a co mi napisał S M S-em? Widzimy się w parku Śledzia dwudziesta trzecia. To mu odpowiedziałem. Czego się boisz? Wizerunku? Na żywo? Czy co? I, i od tego momentu zaczął się chłop motać. Totalnie się motać. Azbest, azbest. Nie może już kolegów z boku. Kwinto odpadł. Janusz Kupiec odpadł. Zostałeś sam jak palec. A chociaż umiesz zrobić coś takiego jak ja, ja ci pocisnąłem. Nie, zakrywasz to. Bo prawda ci boli i o tym nie chcesz mówić.
No i właśnie ja też się zastanawiam, jak może patrzeć w lustro, w lustro na siebie. Jak go rozjebałem jego. No właśnie tutaj dobrze mówisz, że azbest jest dołem. Dobrze mówisz, Tom. Ale nie wiem, no takiego debilowy dzieciak, dzieciakowi jak się powie raz, czy drugi, to zrozumie. Temu się kurwa mówi i mówi i, i on swoje. Lansuje się. Dostanie kiedyś w pierdol, to będzie lansował się, ale mordą o beton. Bo przyjdzie taki czas, że ktoś się wnerwi, jego namierzy i mu wpieprzy i będzie taki finał. Nie będzie się tak mądrował, jak teraz się mądruje. Widzowie i fani. Bo przyjdzie taki czas. Trafi na mocnego. Jak trafi na mocnego, no to o, to cienko będzie. Ja jestem człowiek, który yy, nie jestem wyrywny. Ja tego czekam na dobry moment, na dobre odbicie. Takim sposobem jak ja zrobiłem, zebrałem sobie informacje, coraz więcej, więcej, kumulowałem sobie, rozmyślałem, przemyślałem jak to zrobić, porobiłem disy, rozpierdoliłem w pizdu, ale ja nie, tego nie rozumiem, bo to jest dzieciak. Tego dzieciak by zrozumiał, a on się w ogóle nie rozumie. Od tego zacznę. On jest najmądrzejszy na świecie, kurwa. Ja pierdyka. Sami pomyślcie, widzowie fani, czym on prezentuje na razie? Niczym. Tym, co on tam pierdoli, to on pierdoli. Wiecie dlaczego tak zmienił nagle temat, że niby ma studio, salę koncertową, niby te puszki z logo, albo z tego powodu, że nie ma o nas tematu żadnego. To wymyśla. No wymyśla i tyle. Takim sposobem. Stara się zatuszować, ale Azbest, co ci powiem. Zatuszenie nic nie się nie zrobi, bo już ludzie o tobie wiedzą, a jeszcze więcej będą wiedzieć o tobie, bo coraz więcej informacji zdobywam o tobie, o twojej żonie.
I o twoim dziecku. Jak to wyjdzie na światło dzienne, to wszyscy ze wstydu się pospalacie. Azbest, tylko ja ci mówię, bo ja jestem człowiek, który jestem miły, ale ja też mam swoje dojścia. Nie znasz mnie do końca, tylko ty znasz tylko ten fragmencik. Ale mnie nie znasz. On prezentuje biedę. No to jest faktem prawda. Dlatego się szuka e, zaczepki i inne rzeczy. No tak, zapomniałem się, widzowie fani. Jego gula bije, bo tak, motoryzacja. Tu dla was, widzowie fani, robię coś. Czyli coś się dzieje. Za co się bije, bo coraz więcej was jest za mną. A on ma gówno z tego. I dlatego tak się dzieje. Za co ja go biję? Że nie umiem tego, takiego fejmu wbić, jak ja mam fame. Mimo to, że miałem przerwę, bo miałem przerwę, ale fame istnieje i będzie istniał. On myśli, że nie umie stworzyć swojego fejmu. O, od tego zacząć. On myśli, o, bo podbije się pod kogoś, to on mi zare- będzie reklamować i inne rzeczy. Azbest, twoje, twoje yy, kanał, twój Azbest Bonzo ma bardzo mało subów. Ja mam trzy tysiące subów na kanale takim Bonzo Top Gniot. Jeszcze szesnaście tysięcy ludzi, którzy subują Top Gniot. No to kto jest górą? Kto jest górą? No tak, wiem, wiem tam. Wiem o tym, że on zazdrości to wszystko, ja wiem. Gdzie masz trzy tysiące na swoim kanale? Ledwo bijesz na... żeby było tyle. Żeby, żeby chociaż mieć ponad połowę. Od tego nie widzę w ogóle. Od tego zacząć. Na Top Gniot szesnaście tysięcy subów. Bardzo dużo. I wam, widzowie fani, dziękuję za to, że subujecie też kanał Top Gniot. Niedługo, tuż, tuż będzie nowy odcinek. Zarobisty. Nie powiem co i jak, bo to jest niespodzianka, widzowie fani.
Z tego się cieszę. A co azbest ma? Gówno. Wielkie, wielkie gówno. Widzę i fajnie. Niczym nie prezentuje, nie pokazuje się tak powinien pokazywać. Tylko pokazuje skurwysyństwo. Czyli debilizm też inaczej mo- można powiedzieć. Siema, siema, witam, witam. Niczym on nie prezentuje. Tylko być frajerem. Być frajerem totalnym. No i został frajerem internetowym. Azbest jeszcze nie macie. Na światło dzienne wyjdzie. O twojej żonie, o twoim dzieciaku, wszystko wyjdzie. Nie macie. Już mam parę informacji o twojej żonie, o tobie głębiej, o twoim synu. A jak to zacznę, wypuszczę na, na światło dzienne, to się nie pozbierasz. Bo na razie ty myślisz, że nic o tym nic nie wiem. Błąd. Właśnie. Dzięki, dzięki Michał. To wielki błąd jest. Na razie, na razie zbieram informacje. Jak to wypuszczę na światło dzienne, to kurwa będziesz płakał i kwiczał. Na razie ja sobie zbieram, ludzie moi też zbierają informacje, szczególnie z F F T, z grupy tajnej informacje. Nie wiesz, kto jest na grupie F F T, którzy mają dojścia do stworzenia w postach i wysłania mi. Taki kurwa jesteś inteligentny kurwa. Wszystkie kurwa posty, które tego ja dostaję. Te zdjęcia, ten filmik, który zrobiłeś, że niby logo twojego e, napoju będzie drink. To wszystko kurwa ja mam. Bo nie wiesz kurwa kogo masz na yy, grupie tajnej. Kto jest szpiegiem. Tak kurwa jesteś pojebanie tego typu. Azbest. Trzymajcie się widzowie fani. Wkrótce się zobaczymy. Bye bye.